Cześć, nazywam się Natalia i witam Was w nowej serii Lekkie Poniedziałki. Bycie na diecie jest do kitu, ale życie zgodnie z potrzebami naszego organizmu jest super. No i do tego jest proste, bo nie chodzi o to, by być na restrykcyjnej diecie. Chodzi o to, by zrozumieć swoje ciało i wprowadzać małe zmiany do naszego życia małymi krokami. Będę chciała w mojej serii filmów opowiedzieć Wam o tym, jak dokonywać zdrowych wyborów żywieniowych, jak wprowadzać właśnie małymi krokami te dobre nawyki, jak być świadomym konsumentem, a również pokażę Wam kilka smacznych przepisów na proste dania, bo zaproszę Was do swojej kuchni. Na początku odcinki ze mną będą pojawiały się co 2 tygodnie, ale jeżeli seria Wam się spodoba, proszę Was o kciuki w górę, bo dzięki temu będę wiedziała, że podoba Wam się i może powinnam nagrywać trochę częściej. Wielkimi krokami zbliża się lato i pewnie wiele z Was ma w głowie tą myśl, że może przydałoby się wziąć trochę dla siebie, podkręcić troszeczkę naszą formę, może schudnąć kilka kilo, ale od czego zacząć? I zapewne swoją drogę zaczniecie od internetu w poszukiwaniu tak zwanej diety cud, ale musicie pamiętać o tym, że w sieci natkniemy się na mnóstwo mitów i przestarzałych schematów, informacji i artykułów, które niekoniecznie są zgodne z najnowszymi badaniami. Dlatego musicie spojrzeć na to z przymrużonym okiem i nie brać wszystkiego za pewnik. Zacznijmy od planowania. Często do procesu odchudzania się podchodzimy bardzo impulsywnie. Tak jak na poprzednim przykładzie, zbliża się lato, zbliża się ten sezon na bikini, na krótkie spodenki, na spódniczki i chcemy osiągnąć wymarzoną figurę w jak najszybszym tempie. Nie jest to jednak takie proste, bo proces utraty masy ciała należy naprawdę starannie zaplanować. I jeżeli nie chcemy oddać tego w ręce specjalisty dietetyka, a zrobić to właśnie na własną rękę, to musimy pamiętać o kilku rzeczach. Przede wszystkim musimy określić nasz cel. Co to będzie? Czy będzie to utrata konkretnej liczby kilogramów? Czy będzie to osiągnięcie konkretnego obwodu na przykład w naszym pasie? Czy może to będzie tylko efekt wizualny, który konkretnie sobie określimy w naszej głowie? Ważne jest, by określić ten cel, a następnie określić czas, w którym chcemy go osiągnąć i ten okres czasu podzielić na mniejsze etapy. Dzięki temu będziemy miały wyznaczoną szczegółową ścieżkę i będzie nam prosto trzymać się właśnie tej drogi w osiągnięciu naszego wymarzonego celu. Postawmy sobie realny cel. Jeżeli określimy, że chciałbyśmy schudnąć kilkanaście kilogramów w bardzo krótkim okresie czasu, prawdopodobnie nam się to nie uda.
Przyjmuje się, że zdrowo możemy chudnąć od pół do 1 kg na tydzień i radziłabym się trzymać tego schematu. Będzie to zdrowe, będzie to odchudzanie długoterminowe, no i przede wszystkim będzie większe prawdopodobieństwo, że zauważymy szybciej odpowiednie efekty. Jeżeli nasz cel będzie bardzo abstrakcyjny, to szybko się zniechęcimy. Musimy też pamiętać o tym, że jedne z nas będą chudły naprawdę szybko, a innym zajmie to trochę więcej czasu i będziemy musiały poświęcić na to więcej pracy. Nie przejmujmy się, dlatego że to właśnie my mamy się odchudzić, nie nikt inny, więc nie ma sensu zajmować sobie czasu takimi porównaniami. Nastawmy się pozytywnie. Prawdopodobnie mamy już za sobą jakiś proces odchudzania się, być może nieudany, może rzuciłyśmy dietę, wróciłyśmy do starych nawyków, być może spotkałyśmy się nawet z efektem jojo. Może dieta kojarzy nam się z listą restrykcyjnych nakazów i zakazów. Może jest to dla nas tylko liczenie kalorii cały dzień z kalkulatorem w ręku, ale to nie musi tak być, bo najważniejsze jest pozytywne nastawienie się. I jeżeli znajdziemy w środku siebie pozytywną energię, pozytywną motywację, to po prostu na pewno nam się uda. Jeżeli wiemy, że szybko tracimy zapał, szybko tracimy chęć do robienia czegoś, to może warto na przykład zaprosić do wspólnego odchudzania się przyjaciółkę, dzięki temu wspólnie będziecie mogły się wspierać. W internecie znajdziemy również mnóstwo stron tak zwanych motywatorów, szczególnie na Facebooku, gdzie jest mnóstwo zdjęć pięknie wysportowanych sylwetek, z cytatami, które mają nas zmotywować, ale pamiętajmy, że spędzając kolejną godzinę przed komputerem, zamiast godziny, którą byśmy mogły poświęcić na sport, na przebiegnięcie się czy nawet na spacer, no to nie jest to dobra droga do osiągnięcia naszego celu. Najważniejsze jest to, by skupić się na sobie. Obserwujmy siebie. Większość rzeczy w naszym codziennym życiu wykonujemy niezwykle automatycznie i warto jest na chwilę się zatrzymać i spojrzeć na to, co robimy chłodnym okiem. Dzięki temu możemy zauważyć różne czynniki, które wpływają na przykład na nasze wybory żywieniowe, o których nie byliśmy wcale świadomi. Dobrym pomysłem jest założenie sobie tak zwanego dzienniczka żywieniowego. Możemy to zrobić w zwykłym notesie, w kalendarzu albo na przykład w smartfonie, w zależności od tego, jaka metoda będzie dla nas łatwiejsza. W takim dzienniczku zapisujemy godzinę spożycia posiłku, no i co to właściwie było. Możemy pamiętać o tym, by uwzględnić spożycie dodatkowych sosów, tłuszczów oraz napojów, które pijemy w ciągu dnia. Warto by było, żeby ten dzienniczek nie był takim typowym dzienniczkiem żywieniowym, jaki należy przygotować na przykład dla dietetyka na spotkanie w gabinecie. Niech to będzie swojego rodzaju pamiętnik, gdzie uwzględnimy również informacje takie jak Czy jedliśmy na stojąco, czy jedliśmy w pośpiechu, może akurat przeglądaliśmy gazetę, może jedliśmy przy oglądaniu telewizji. Czy robiliśmy to w towarzystwie, z rodziną, czy może byliśmy gdzieś na mieście, czy jedliśmy w pojedynkę. Warto też zastanowić się, jaki mamy nastrój. Czy na przykład jemy dlatego, że jesteśmy zestresowani, że się z czymś zdenerwowaliśmy, czy na przykład po prostu jest to godzina ustalona naszego posiłku. Jeżeli zapiszemy sobie takie informacje, później je przeanalizujemy, to dowiemy się, jakie błędy popełniamy, nad czym warto popracować, jakie nawyki zmienić, jakie dodać i będzie to na pewno dla nas bardzo pozytywne doświadczenie. Na koniec mam dla Was listę pytań, na które warto sobie zadać odpowiedź i zanotować ją na przykład w zeszycie, ewentualnie za jakiś czas zajrzeć do tego ponownie i coś dopisać, może dodać jakieś nowe przemyślenia. Są to pytania, nad którymi warto się zastanowić na początku naszej drogi zmiany stylu życia. Właściwie dlaczego chcemy się odchudzać? Jakie nawyki aktualne, które mamy, są pozytywne, a jakie dla nas szkodzą i mają negatywny wpływ na naszą na przykład figurę? Również jakie zmiany chcemy wprowadzić i co one nam dadzą, ale również co mogą dla nas zabrać. Musimy się też zastanowić, jakie nawyki możemy już wprowadzić teraz i jakie zmiany będą dla nas najprostsze do wprowadzenia na początku. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co myślicie. Może macie jakieś pomysły na filmy, jakieś zagadnienia dietetyczne, które chcielibyście, żebym podjęła w kolejnych filmach. Chętnie o tym przeczytam. Oprócz tego zapraszam Was do kciuków w górę, no i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymam kciuki za to, żeby udało Wam się osiągnąć Wasze wymarzone cele. Jestem tutaj dla Was, więc pamiętajcie o tym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!